Witam Was serdecznie. Dzisiaj taki temat uszczelkowy. Mały przegląd uszczelek, które są na rynku do Zetora 25 między innymi, ale tutaj zaczepimy też temat Zetora 50 Super. Zamówiłem sobie uszczelki do Zetorka 25. To akurat na pierwszy strzał idą firmy Morpak, które w zasadzie no, firma powinna być znana wszystkim, bo z informacji, które też znalazłem na ich stronie, produkowali pierwsze uszczelki na pierwszy montaż do pierwszych Ursusów, czyli C45 i później do kolejnych modeli, do silników stacjonarnych, także w zasadzie firma taka z długą tradycją. Wiadomo, że w tej chwili to na 99% jest to jakaś tam prywatna własność, znaczy na 100% w zasadzie, a kiedyś była to firma pewnie państwowa. No ale tak czy inaczej, my też bardzo często uszczelki tej firmy kupowaliśmy i w zasadzie zawsze, zawsze było ok. Tutaj też jest informacja, że od 1946 roku założona firma, także bardzo długa tradycja. Ale co chciałem tutaj powiedzieć na temat tych uszczelek. Wybór w Morpaku tych uszczelek to w zasadzie przedstawia się w następujący sposób, bo ja ostatnio właśnie kontaktowałem się z tą firmą i pytałem, bo chciałem zamówić różne. Z tego względu, że tu w jednym Zetorku mieliśmy problem z tą głowicą i chcieliśmy też no, wypróbować, zobaczyć, jakie są dostępne uszczelki, bo taka najpopularniejsza uszczelka, która istnieje w zestawach, czy jest do kupienia, najtańsza zdaje się przez wiele lat była i najbardziej dostępna, którą też nieraz wymieniliśmy. Nie mam takiej niestety, nie chciałem jej kupować, wiecie, tylko po to, żeby Wam pokazać, bo niechętnie je montujemy. To są uszczelki z takim napisem RS. One jakoś, wiecie, tu ciężko czasami stwierdzić, bo te bloki, to wszystko też już jest wypracowane, co ma większy wpływ. Wiadomo, że w tych Zetorkach 25 nie zawsze się takie remonty robi, bo te głowice się nie planuje aż tak nadto, bo są bardzo skore do pękania i cienkie ścianki. Bloki tak samo, no nie zawsze też jest możliwość, nawet i finansowa, rozbierać ten blok, robić silnik tak od A do Z, więc no jakoś tak się złożyło, że te uszczelki albo wynikało to z popularności, albo z tego, że po prostu są kiepskie, bo no niestety to właśnie te uszczelki najczęściej te typu RS się wymieniało. Ale też z drugiej strony nie zawsze te niby miedziane zdawały egzamin i czasami wymienialiśmy wręcz na te, bo nie było innych dostępnych. Także tu mam akurat do Supra taką, która została z zestawu. I teraz tak, co chciałem tutaj powiedzieć. Te dwie uszczelki, teraz one nie są opisane, zdaje się. A nie, są, przepraszam.
To zaraz Wam powiem. Uszczelka czarna to się nazywa. Jedna jest ta jest grubości 2,0, ta jest grubości 1,7, więc w zależności od tego w zasadzie jak nierówny może być ten blok, to czasami możemy próbować się podratować grubszą uszczelką. Czasami grubsza uszczelka też jest konieczna w przypadku, kiedy mamy blok właśnie splanowany i chodzi o uzyskanie z powrotem tego samego dystansu między głowicą a powiedzmy osią wału korbowego, bo tutaj głównie chodzi o możliwość, o uzyskanie tej samej komory spalania, tego samego dystansu między tłokiem w górnym martwym punkcie a głowicą. Więc tak to wygląda. Zaraz je rozpakujemy. Są one bardzo ładnie okute, także myślę, że tu z tymi uszczelkami nie będzie większego problemu. Natomiast większą wątpliwość, i na chwilę przejdę do tego tematu, mam do tych uszczelek miedzianych. Dlaczego wątpliwość? No bo tak się mówi uszczelka miedziana, uszczelka miedziana. Ja już kiedyś przy okazji, zdaje się, filmu o głowicach wspominałem o tym, że na rynku bywają uszczelki miedziane, ale nie miedziane. Czyli nie jest to blacha miedziana, tylko miedziowana w jakiś sposób. Z tego względu, że przyciąga ją magnes. No i tutaj właśnie, ku mojemu zdziwieniu, ja jeszcze będę konsultował ten temat właśnie w firmie Morpak, bo tu chwilę przed nagraniem tego filmu, bo w zasadzie wczoraj przyszła paczka z uszczelkami. Chwilę przed nagraniem filmu sobie sprawdziłem już i stąd też przyniosłem inne uszczelki do Supra, żeby się skonfrontować. Uszczelka miedziana, no tak jest tutaj chyba też nawet napisane. Uszczelka miedziana, grubość 1,8 sztuk 1. Bez azbestu i tak dalej. Wiecie, te uszczelki dzisiaj czasami są gorsze jak kiedyś. Się tak mówi, że wszystko kiedyś było lepsze. Jeśli chodzi o uszczelki, być może troszkę jest tutaj coś na rzeczy, bo no dzisiaj nie możemy wykorzystywać w temacie produkcji azbestu. Znaczy w produkcji uszczelek nie można wykorzystywać azbestu. Być może ten azbest, choć szkodliwy, to akurat tutaj się dość dobrze sprawdzał i stąd te uszczelki mogą być lepsze. Te uszczelki, powiedzmy wykonane z blachy, one pomiędzy sobą mają takie wypełnienie, które się tam wiadomo odkształca i nadaje jakby miękkości tej uszczelce, bo sama miedź to nie uszczelniłaby aż tak, nie ułożyłaby się, gdyby to była gruba płyta miedziana, na przykład o grubości 1,7 zamiast dwóch blaszek i wypełnienia. Mam wrażenie, że w tych nowszych uszczelkach niektórych to właśnie kwestia tego wypełnienia odgrywa największą rolę. Nie tyle tej blachy, czy ona jest miedziana, czy miedziowana, tylko właśnie tego wypełnienia. No ale co mi się tu nie podoba? Uszczelka miedziana dźwigają magnes. Mam tu jakieś stare uszczelki od Supra, znaczy stare, nie stare, współczesne. Nie jestem pewny, nie mam pewności, a nie, jest tu napis. Też jest Morpak, czyli są znaczone. Zobaczcie. Tu nie ma, nie przyciąga ich magnes.
No i jak to teraz tłumaczyć? Tu mam jeszcze jakieś uszczelki używane. Logo jest, wydaje się, też Morpak, tylko być może starsze. Też nie przyciąga. No i teraz co z tym sfantem zrobić? A pamiętam, że sprawdzałem kiedyś uszczelkę jakąś miedzianą i wydawało mi się właśnie, że są typowo miedziane i teraz mam zagwozdkę. O co tu chodzi? Czemu tą przyciąga? Co więcej, powiem Wam jeszcze, mam uszczelki miedziane zamówione sobie kiedyś na zapas. Być może też Morpak, ale zaraz patrzymy. Tu nie mam oznaczeń, więc nie wiem. Ale akurat też do Zetora 25. Jeszcze mocniej chyba trzyma tą. Być może kwestia wagi kartonu, ale tu mniej trzyma niż tu. Żeby nie było wątpliwości, ja odsunę to. Nie wiem, postawię ją w pionie może, albo no nie wiem, żebyście nie myśleli, że pod gumą coś jest podłożone stalowe. No ale nie, no bo widzicie, to lekko dźwiga, to dźwiga mocniej. Kwestia warstwy. Ta uszczelka troszkę leży, więc może jest, no jakoś tak zmieniła się trochę, bo miedź się też utlenia w jakimś stopniu. No ale trzyma. Tu wypełnienie mamy takie, no RS, o, no, cała prawda o uszczelce. Czyli to jest pewnie to nie jest pewnie uszczelka, że tak powiem, ta, o której mowa. Teraz, żeby nie było wątpliwości, ja otworzę tą uszczelkę. Muszę rozciąć ten. Zobaczymy, co tutaj siedzi. Żeby nie było wątpliwości, że dopiero teraz rozpakowuję, bo wiecie, nie chcę tutaj być oskarżonym o jakieś... Ja tu nie mam na celu dyskwalifikowanie jakieś, czy dyskredytowanie jakiejkolwiek firmy, ani nic. To jest po prostu taki przykład tego, bo dzisiaj, wiecie, te części są tak różnej jakości, tak dziwnej jakości, że w zasadzie nie wiadomo, co zakładać. Bardzo często są przysłowiowe jaja z tymi częściami. Dlatego ja już się nauczyłem przy każdej okazji sprawdzać po prostu część, oglądać 10 razy jak złotówkę przed wydaniem, bo to też są koszty. Właśnie po to, żeby uniknąć różnych niespodzianek. No tutaj nie ma RS, czyli prawdopodobnie te moje, co przyciąga bardziej magnes, Tak, tu nic nie ma. Pewnie nie są morpakowskie. Pewnie je zamówiłem gdzieś albo kupiłem w Czechach, bo jakąś partię kiedyś też zamawiałem w takim sklepie w Czechach, gdzie robią też wysyłki do Polski. Więc no nie wiem. I teraz co tu zrobić? Ciekaw jestem waszych opinii, które uszczelki zakładaliście. Widzicie, tu jest różnica w połysku tej blachy. Tylko no, nie chcę, żeby to było... Połysk blachy nie powinien mieć tutaj znaczenia. Troszkę inaczej są okute, porządniej w tym Morpaku są okute wszystkie kanały wodne. Tutaj to nie jest okute, więc ta uszczelka myślę, że już na starcie będzie na pewno dużo lepsza od tych. Więc te no, kupiłem kiedyś na zapas, ale widzicie, trochę się połakomiłem, że będą miedziane. Albo być może to są jeszcze z tych starych zapasów, kiedy jeszcze na to nie zwróciłem uwagi. No, kupiłem miedzianą i byłem pełen wiary, że one są miedziane. A tu widzicie takie jaja, że tak powiem. Zaraz rozpakuję jeszcze te uszczelki. Tutaj pooglądamy, jak wyglądają te okucia. Uszczelka grubości 2,0. No, pierwszy strzał. Bardzo ładnie wykonana. Tak typowo, wiecie, jak uszczelka powinna być wykonana. W zasadzie na rynku lepiej wykonana, czy lepiej, tak z jeszcze jakby wyższym standardzie teoretycznie, gdzie powinna jeszcze lepiej uszczelniać, to są te, które mają taką warstwę jakby silikonu, która jeszcze dodatkowo uszczelnia. To typu, przeważnie do Ursusów naszych, czy do Zetorów pewnie też, tych nowszych, natomiast do tego starszego sprzętu typu zetor 25 czy 50 super się nie spotkałem. Ale właśnie takie z tą warstwą silikonu, taki czerwony taki tutaj krawędź dookoła, to można poznać. To są dostępne również. Natomiast tu ładnie wszystko pookuwane. Kanały tutaj, gdzie mamy tuleje cylindrowe, kanały wodne, bo te duże otwory, to nie zwracajcie na to uwagi, bo to są otwory tutaj na szpilki, 8 sztuk. Tu są otwory na laski popychaczy. One też są tutaj okute, więc też porządnie jest to zrobione. <clears throat> Tu przychodzą też w głowicach te rurki słynne, które potrafią przegnić w tych zetorach. No i tu dodatkowo mamy kanał olejowy jeszcze w przedniej części, bo to ta uszczelka jest montowana, zaraz, żebym się nie zamieszał, o, w ten sposób. Tak, w ten sposób tu mamy przód ciągnika, po tamtej stronie jest pompa wtryskowa, tu wałek rozrządu, pompa wtryskowa i właśnie te popychacze. Więc to jest ta grubsza uszczelka i tu mamy tą cieńszą. No, w zasadzie to samo wykonanie, tylko po prostu nieco, nieco cieńsza. Ona też przychodzi w ten sposób.
Także zobaczymy, jaką informację dostanę od firmy. Być może no jest to w jakiś sposób uzasadnione, dlatego jak tylko dostanę odpowiedź zwrotną, to się do Was tutaj, że tak powiem, odezwę i dogram następną część filmu. Słuchajcie, już jestem trochę mądrzejszy, bo przemyślałem trochę temat. W międzyczasie udało mi się też skontaktować z firmą Morpak. Tu pozdrawiam pana, który do mnie oddzwonił, bo chciałem te wątpliwości wszystkie wyjaśnić, bo przede wszystkim zauważyłem różnicę w tych morpakowskich uszczelkach starych i nowych. Znaczy starych w sensie takich, które kupowałem parę lat temu i tych nowszych. I teraz już Was uspokajam, jeśli chodzi o kwestię tej miedzianej czy niemiedzianej blachy. Tu po prawej stronie mamy uszczelkę Morpak. One są z reguły oznaczone. Już teraz nie mam folii tu. Akurat jest tutaj numer wybity, logo może akurat na tych nie ma. No ale numer jest wybity, tu widzicie też, to były ta uszczelka taka bardziej matowa, to była właśnie ta z tej, co przyciągała no, bardziej magnes. Możemy to jeszcze raz powtórzyć. I zaraz Wam tutaj pokażę, na czym się też złapałem, ale to mi jakby w tą pułapkę wpadłem też dlatego, że no, takie uszczelki nie kupuję pierwszy raz. Widzicie te? Da się praktycznie całą uszczelkę na magnesie podnieść, tak mocno trzyma. Stąd no, trzyma ten magnes. Nie wiem, czy widzicie, że trzyma, o. Ale nie trzyma na tyle mocno, żeby tą uszczelkę podnieść. I teraz <laughs> wiecie, w czym tkwi różnica? Ja na początku nie zwróciłem na to uwagi. Zobaczcie, ta uszczelka ma tą wewnętrzną warstwę z okuciem stalowym. To jest prawdopodobnie coś w rodzaju siatki takiej jakby, na którą jest zalane to tworzywo. Nie wiem dokładnie, jak to się technologicznie robi, natomiast no jest to dodatkowe wzmocnienie, takie zbrojenie tego tworzywa i ono jest oczywiście stalowe. Teraz spróbujemy tu, nie powinno się tego za bardzo robić, ale odegnę lekko tą blaszkę i zobaczcie, tutaj już magnes, jak to teraz odwrócić, o. Tu się magnes w zupełności nie trzyma, a jak tylko przesunę dalej, no to się łapie. Oczywiście łapie się tu na krawędzi dosyć mocno, bo łapie tą warstwę stalową. Więc to jest ta uszczelka Morpak, czyli jednak tutaj muszę zwrócić honor. Moje tutaj obawy się okazały no, bezpodstawne. Natomiast od razu powiem, może zanim przejdę do tamtej uszczelki, to od razu powiem, dlaczego spotkałem się wcześniej z uszczelkami Morpaku, które, bo głównie tą wątpliwość chciałem wyjaśnić, które nie łapał się magnes w ogóle. A zauważyłbym takie nawet małe przyciąganie. Otóż dowiedziałem się, że tamte uszczelki no, dostawali Firma Morpak dostawała po prostu sygnały, że czasami no, gdzieś tam zbyt słabe i ja też miałem takie odczucia, że te uszczelki, mimo że miedziane, mimo że teoretycznie robione tak jak oryginały, to czasem po czasie jakby się okazywało, że tak jakby siadały. I to była kwestia najprawdopodobniej właśnie tego wypełnienia. Tutaj było stosowane takie, powiedzmy w cudzysłowie, tekturowe, które nie miało żadnego zbrojenia. Po czasie siadało i były problemy, bo gdzieś tam się wydostawało, przedostawały się spaliny, czy no różne tam rzeczy się działy, czy też wydostawała się gdzieś woda tutaj po tej stronie. Różne rzeczy mogły się dziać. Stąd też od pewnego momentu wprowadzone zostały właśnie uszczelki miedziane z miedzianej blachy, właśnie z tym zbrojeniem stalowym, czego ja na początku w pierwszej chwili nie zauważyłem, tym bardziej w momencie, kiedy była opakowana. A tutaj mamy uszczelkę, to już teraz mam pewność, że to nie jest uszczelka firmy Morpak, bo tak jak już wcześniej Wam powiedziałem, tutaj te okucia nie są zrobione. To nie jest też tak, że jak tych okuć nie ma, to będzie na pewno źle, bo wiele zetorów takich, których akurat no, wszystko sprzyja, czyli blok, głowica, wszystko jest na tyle dobre, to jeździ na takich uszczelkach i to nie jest tak, że jak założycie uszczelkę taką, czy uszczelkę tą, którą Wam pokazywałem RS, że to będzie od razu źle, bo mówię, my żeśmy tych głowic już w zetorkach trochę pozakładali i uszczelek no, z braku przez jakiś czas to w ogóle w większości te szare, bo te miedziane nam się w ogóle jakoś przez wtedy na początku nie sprawdzały. Właśnie były jeszcze gorsze, mam wrażenie, z takim jakimś białym, dziwnym tworzywem, ale to nie były te oryginalne. To no nie sprawdzały nam się, zamieniliśmy wtedy, kombinowaliśmy z tymi szarymi, te szare się sprawdzały, no i jeździło. No, także to nie było też tak, że każdy zetor z tą szarą nie będzie chodził. Natomiast generalnie, jeśli chodzi o te uszczelki właśnie, to tu głównie chodzi o ten fakt, że no uszczelka miedziana, no ale zobaczcie, tu też rozchylam tą blaszkę. Ona jest w ogóle dużo taka bardziej się poddaje, znaczy bardziej jest, trudniej jest ją odgiąć niż tamtą. I teraz zobaczcie, tu bez problemu na krawędzi się ten magnes trzyma, bo to jest po prostu blaszana uszczelka miedziowana. Tutaj jeszcze raz odegnę troszkę. Widzicie, tu magnes zjeżdża i dopiero się łapie, jak dotrze do krawędzi tam. Także no tutaj już teraz nie ma wątpliwości, to już też dodatkowa nauczka dla mnie. Co ciekawe, właśnie te uszczelki od Supra, one po prostu nie mają tego tworzywa zbrojonego i stąd też jest tylko i wyłącznie, no nie przyciąga ten magnes, mimo tego, że to uszczelki też z jakiejś tam może świeższej dostawy były. A jeśli chodzi o te suprowskie, no to widzicie, tutaj tworzywo mimo tego, że jest też, że tak powiem, szare i że ta blacha jest faktycznie miedziana, no tutaj nie przyciąga, bo tu po prostu nie ma tego zbrojenia. To widać, że są jakby dwie warstwy szare, nie jest to zbrojone, stąd też te uszczelki, być może ze starszej dostawy, już tak co do Supra już nie dopytałem dokładnie, czy tam też zmiana nastąpiła, ale po prostu są, być może kwestia, że mniejsza uszczelka, mniej skomplikowana i nie są zbrojone, także stąd wynika ta różnica, którą Wam tutaj na początku pokazałem. No i co? No i generalnie to kolejna taka jakaś nauczka i ciekawostka na temat części współczesnych. Swoją drogą też się pojawiły w sprzedaży, zauważyłem, dość popularne teraz, znaczy albo mi się tak rzucają w oczy po prostu uszczelki tego typu, tej budowy do naszych 60 chociażby. Ciekaw jestem w ogóle Waszych opinii, też chętnie poczytam w komentarzach, co sądzicie, które z tych uszczelek do Zetora też montowaliście, czy do Supra, czy do 25, jak Wam się to sprawdzało, bo opinie są podzielone. Tak jak powiedziałem, w Czechach, czy tam na Słowacji, jak czytałem różne opinie na forach, to generalnie właśnie te uszczelki z tym logo RS często no, jakieś tam mają zastrzeżenia. Tylko tak jak mówię, ja na naszych przypadkach to mogę powiedzieć, że to też nie zawsze było tak, że głowica była idealna, blok był idealny i to mogła być tylko i wyłącznie wina uszczelki. Co z pewnością jest dużym plusem uszczelek tych nawet nie miedzianych, a tych stalowych, jeśli już założycie, że taką uszczelkę po demontażu w zasadzie no nie ma co czyścić. Tam blok powinien być, czy przylgnia głowicy, powierzchnia głowicy powinna być w zasadzie no, czysta, bez żadnego problemu. Z tymi uszczelkami jest ten problem, że naskrobiecie się z tymi szarymi. No, tak niestety, taka niestety jest ich natura, także no, te blaszane mają też taki swój tutaj plus. My sobie jeszcze teraz przejrzymy na spokojnie, pomierzymy wszystko i zdecydujemy się, którą wypróbujemy. Ja sobie tu zapisałem, żeby nie pomylić, 1,7 grubości 2,0. Tej grubości myślę, że tak to będzie ciężko zauważyć na nagraniu, natomiast to jest też takie tworzywo tutaj jak w tych miedzianych, myślę, bo jest również zbrojone, to widać, mieni się takie tak na srebrno. Są też fajnie pookuwane, także myślę, że czy ta uszczelka, czy ta powinna się sprawdzić. Także jeszcze raz dziękuję firmie Morpak za wyjaśnienie tych wątpliwości. No i co? I zachęcam Was do remontowania tych naszych różnych zabytkowych cudeniek, bo co? Bo warto jednak przywracać tą historię do życia i zachowywać dla przyszłych pokoleń. Jak widzicie, nie zawsze jest to łatwe, bo często się trzeba zderzać z problemami, z nietypowymi rozwiązaniami z dawnych lat, których dzisiaj albo nikt nie chce już robić, albo się nie wie, jak coś do czegoś podejść, szczególnie jak się coś robi pierwszy raz czasami z brakiem części. No, sami wiecie, jak remontujecie, to wiecie, z jakimi problemami trzeba się borykać. Często jakichś danych brakuje, typu jaka grubość, ile co tam, jakie tolerancje. No, to, co możemy, to staramy się Wam na bieżąco przekazywać, ale też, jak wiecie, wszystkiego nie jesteśmy w stanie ani przekazać tak na raz, <laughs> tylko musimy to porcjować, ani też wszystkiego nie wiemy. No, tak jak widzicie, tutaj sytuacje zdarzają się takie, które wymagają bliższego przyjrzenia się sytuacji i dopiero można coś wywnioskować i no, jakieś wnioski tutaj Wam przedstawić. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.